Siemaneczko. Popołudnie, piątek, wreszcie weekend się zaczął. Pokażę wam moje małe krótkodzioby, bo tak są wszyscy ciekawi. O wiedeńskie mnie nie pytajcie, bo nie wiem, ile ich. <laughs> Nie mam pojęcia, młodych jest tu tak dużo, że o, mewunciek hamburski. No młodych to jest no multum w tym roku. Pokażę wam, ale nie o nich. O nich może jutro nagram. A dzisiaj no i też kilka fajnych jest tych dynków. Na przykład tam jeden chodzi fajny. Taki. Tu jest jeden. Jest tam coś. Nie wiem, nie piszcie mi, czy będę sprzedawał, bo na razie to ja wiecie. Nie taki prędki do sprzedawania. A tam już ludzie piszą. O, wiedeński, pokaż. A, muszę poobrączkować. Na biały ogon. Napasiony. No ale guzek. Guzek, Józek. Dobry. <laughs> Chyba. Nie wiem, nie znam się. Jest tych wiedeńszczaków. Takich fajnych. Małych gnojków. No dobra, ale to nie o nich film. Pierw pokażemy z wiedeńskim. Proszę bardzo. I co to jest? Mewuncia. Sebek ją karmi. Fajne w lotach. Fajne w lotach, równiutkie. Zobaczymy, byle przeżyło. Na razie ja ją karmię, ale wam pokażę jeszcze, bo zobaczcie, ją nakarmiłem. A ona siedzi tu ze swoim bratem przyrodnim. O, wiedeńskiego to karmią wiedeńskie. A ona tu, o, jakiś wiedeński na białogonek. Zobaczcie, tu takie małe. No, bez półki przy okienku. No, lęgną się wszędzie. Tu były niechciane, jajka se turlały po tym. No, wylęgły się. Więc tak, mewuncia. Nie wiem, jaki to będzie kolor. Podrośnie, to zobaczymy. Ja pokażę wam jej brata, bo to chyba będzie siostra, bo mniejsza. Muszę ogólnie poobrączkować. Niemiły wiatr, zimno.
Nie jest wcale tak ciepło. Oby mi to nie pomarzło. Zaczniemy od mew. Ogólnie to mam tylko 4 te krótkodzioby. Jak wiecie, jak jeszcze się powylęgają, to wam ponagrywam. O! Tutaj jest drugi braciszek. Braciszek, o. I to nie wiem, jaki to będzie kolor. Czy to będzie jakieś takie, to po tych falowych, czy to będzie takie, nie wiem, ciemne, falowe, czy... Ale piękne są. Zostawiam łebki porozbijane. No i równe w lotach. Ja lubię takie, zobaczcie. Nie za dużo w lotkach. Zobaczymy, co to wyjdzie. O. <laughs> Co to jest? Małe kosmity. Jasne pasy. Jasne na mamki są dobre. A, tu wam pokażę jeszcze pasiaki. Zobaczcie, jakie pasiaki. O, po piórku z boku, takie boczne, bez kuperków. Pasiate to ładne w tym roku. Naprawdę ładne to. Nie trzeba. Ale pokażę wam jeszcze ciekawostkę. Tutaj jest. A tu pasą wejszwance czarne. O. Motylek polski. Kapcie duże. Króciuteńki. Dzióbek gruby. Fajny będzie w umaszczeniu. Chyba taki jak powinien być, bo pierś biała, tylko centkowana. Na łebku trochę. Żadnych brudek, srudek. Nie wiem, ja mam farta do tych gołębi, że się lęgną dobrze. Tu, kolego, ci pokażę średniodziobego blawindra. Tu jest twój. O. Blaźwinderek. Malutki. Tam jest jakiś ten, jak to się... Jest srebrniak w las. Tu jest ładny ten czarny widynek. Tu jest ciekawa rasa. Też czarny widynek, tylko będzie miał takie gwiazdki na skrzydłach. Właśnie takie lubię, ale pierś białą, nie? Tylko będzie miał takie nakrapiane. No ale jest taki czarny jak kruk. Zobaczcie, jakie kapcie. No, z wiedeńskim sobie siedzi, ale pokażę wam ten. No jest tego badziewia dużo, ale na krótkodzioby wam chciałem pokazać, bo krótkodziobe są <laughs> To są takie moje wychowanki. I tutaj wam pokażę Proszę Państwa, takiego jeszcze mam blawinderka króciutkiego. O. Buty duże. Zobaczcie, jaki dzióbek. Prawie dziuba nie ma, woskówka. Ale ładny w barwie, bo ma szal, paseczki. Zobaczcie, jakie kapcie. O. To jest właśnie, lubię te blawindry. O, skrzydełko mu się zawinę. O. Ładny. Ten ładny. Tego sobie zostawię. No i tych żałobnych to mi nawychodziło. I bez kuperka na białogon. Tam dwa latają takie bez kuperka wylotki boczne. Tu jakiś wylotek na, nie wiem, 6 czy z takim jasnym kuperkiem. Ale zaraz wam jeszcze pokażę. Tych żałobnych to się nachowało. Taki krótki film, a jutro wam nagram dłuższy. Tu są żałobniki. Zobaczcie, bez kuperka na białogon. Żałobnik. O. No i tutaj jest drugi brat. Chyba para się dobra dograła, bo też bez kuperka. Tylko że wylotek boczny. Zobaczcie, jedno piórko, tylko takie jaśniutkie jak mleko. Jest tych te żałobne to się dobrały w tym roku. Dwa jeszcze takie latają bez kuperka boczne, już na dachu gdzieś tam latają, nie wiem. No ale, no dobra. Jest, coś tam jest. Te siedzą na jajkach po też motylkach polskich. Jest tego dużo, nie wiem, nawet nie liczę. Ale jest. Pocztowe pasą. Jeszcze z wami pójdę do pocztowych. Zobaczymy, co one tu wypasły. A one pasą wiedeńskie. O, są dwa wiedeńskie. Jeden na białogon, a drugi na takiej delikatnej lęcie. Ale dobrze pasą, wypasione. Łe. Elegancko. Dobra, zejdę. Nagram jeszcze troszkę na dachu. Się zrywają, kręcą się. Chyba żałobny młody jakiś. Świdrują. Ja sobie takich jaśniaczków nazostawiałem. No zobaczcie, jaki żałobniczek. Klepie. No macie. O. Siada. O. Boczny wylotek.
Ale bocianek wychodzi. Taki 10-minutowy film dla Andrzeja. <laughs> O, to moje. Mewunciek chodzi ładny. Hamburski. Wszystko poszczep. O, zobaczcie, gównopijce. Takie są te młode, trzeba patrzeć, wodę, bo naprawdę chwila nieuwagi. Jest tego mnóstwo. A niech sobie będą. Ten. Najbardziej się będę cieszył, jak wychowam te młode, krótkie, nie? Pamiętajcie, kto chowa krótkie, bardzo krótkodziobe, gołębie bez dziobów praktycznie, to i to już musi być fachowcem, bo to nie każdy. <laughs> Fajne tych. Jutro coś dogram. Narka, trzymajcie się, miłego oglądania. O, zobaczcie jaki. O, to ten, widzicie tego? To wyszedł po... On jest taki przeplotek chyba. To wyszedł po tej, co w Skierniewicach kupiłem. O, samczyk. A do wywalenia. O, a żałobne to taki wyszedł mały dźgajek. Takie ma jedno piórko przeplecione. Taki samczyk, łepolek. Bardziej tutaj mi się podobają. Takie są tutaj. Jest kilka takich. Albo z kilkanaście. Takich konkretnych. Dobra.